Przygotujemy klopsiki z warzywami, które są tarte. Dzięki temu klopsiki są delikatne, pulchne i bardzo fajnie kolorowe. Małe dzieci je uwielbiają. Klopsiki, mięso bardzo zdrowe z indyka. Gotujemy tylko chwilę. Zaczniemy od przygotowania bulionu. Do bulionu używamy marchwi, pietruszki, selera, cebuli, ziela angielskiego, listka laurowego i odrobinę soli. Przygotowujemy warzywa do bulionu. Przygotujemy selera. Włożyłam już jedną marchew przeciętą na pół. Selera też użyjemy połowę, nie ma potrzeby używania większej ilości. Pół cebuli, bo tak nam będzie wygodnie. Użyjemy też wody. Dopasujecie sami jaka ilość. Wrzucam jeden listek laurowy i około 3-4 ziarenek pieprzu. Całego, czarnego. I wędruję wstawić bulion, bo chwilę potrwa jego gotowanie. Przygotowujemy bulion. I bardzo ważne przy gotowaniu bulionu jest to, aby warzyw nie rozgotowywać. Do tego celu przykrywamy pokrywką i gotujemy około 30 minut, nie dłużej. Nie gotujemy dłużej warzyw, ponieważ będą wtedy rozgotowane i rozmiękczone, a to jest niepotrzebne. Zależy nam na tym, aby ocalić jak najwięcej wartości odżywczej. Przygotujemy mięso z indyka, zmielimy je w maszynce. Ja je w tej chwili rozdrobnię na takie rozmiary, na takie kawałki, które wejdą mi do maszynki i mielimy. Mięso mamy zmielone, teraz zajmiemy się warzywami. Warzywa trzeba rozdrobnić na tarce jarzynowej albo użyć do tego specjalnego malaksera z przystawką do rozdrabniania warzyw na małe wiórki. Przygotowujemy marchew, selera i pietruszkę. Warzywa rozdrobnione, a dalej musimy rozdrobnić je albo używając tarki do jarzyn, tylko pamiętajmy, aby były to małe oczka, żeby dzieciom było łatwo jeść kawałki warzyw i żeby za bardzo ich nie widziały. Albo używamy malaksera z przystawką do rozdrabniania. Warzywa mamy rozdrobnione, przesypujemy je do mięsa, a pięknie pachnącego bulionu użyjemy do zalania kaszy kuskus, żeby już kasza ładnie naciągnęła nam aromatycznym bulionem. Ja pędzę po bulion. Wracam z bulionem, pachnie przepięknie. Sprawdzimy konsystencję naszego produktu. Zawsze trzeba indywidualnie dobierać tą konsystencję, dlatego że może być tak, że warzywa będą troszeczkę bardziej soczyste, mięso będzie troszeczkę bardziej luźne, więc zaraz zobaczycie, jaka powinna być konsystencja finalna. Ja wsypię troszeczkę kaszy do miseczki.
Zalewam bulionem. Kasza kuskus jest bardzo wygodna w użyciu, bo wystarczy ją tylko zalać wrzątkiem, czy to będzie bulion, czy sama woda, przykryć spodeczkiem i odstawić na 2-3 minuty. Ona pięknie wciągnie cały bulion. Zalewamy ją około centymetra ponad powierzchnię kaszy i odstawiamy do spokojnego napęcznienia. Nasza kasza już urosła. Wsypujemy ją do klopsików. Do tego wbijamy jedno jajko. Mieszamy do uzyskania właściwej konsystencji, żeby wszystkie składniki nam się pomieszały. Oczywiście dorośli mogą dodać do tego odrobinę pieprzu i soli, ewentualnie doprawić papryką. Małym dzieciom nie polecamy dosalania potraw. Ach, jeszcze, najważniejsze, dodamy odrobinę zielonego. Witamin ze świeżych warzyw nigdy dość, choć nie wszystkie dzieci przepadają za koperkiem i nie wszyscy lubią pietruszkę. Ale warto uczyć małe dzieci spożywania świeżej zieleniny i tak naprawdę my dajemy im przykład. Jeżeli my jemy zielone, to zwykle dzieci też lubią zielone. Jeżeli my na talerzu z rosołem odsuwamy pietruszkę, to nasze dzieci będą robić dokładnie to samo. Pamiętajcie, że dzieci uczą się przez naśladowanie. Konsystencja jest już właściwa. Ja idę gotować klopsiki w naszym bulionie. Zabieram ze sobą też koncentrat pomidorowy, dlatego że będzie nam potrzebny do zaciągnięcia odrobiny sosu. Gotujemy nasze pulpeciki. Ja otworzę wywar, który ślicznie pachnie. Wyławiamy warzywa i formujemy małe klopsiki. Jeżeli masa zbyt mocno klei się do dłoni, radzę maczać dłonie w miseczce z ciepłą wodą. Rzucamy na gotujący bulion. Gdy nasze klopsiki będą już gotowe, a poznamy potem, że mięso ze szklistego zrobi się zupełnie matowe, zaprawiamy je koncentratem pomidorowym, dodając go w odpowiedniej ilości albo w kwestii smaku zostawiamy tę sprawę. I jak już dodamy koncentrat pomidorowy, nie musimy dalej potrawy gotować, zamykamy tylko pokrywką i mięso samo dojdzie. Nie gotujemy za długo, bo to niezdrowo. Jak najkrócej. Zamykam pokrywką, żeby pod ciśnieniem potrawa nabrała smaku. Pulpeciki mamy gotowe. Zobaczcie, jak ślicznie wyglądają. A ja życzę ze swojej strony tylko smacznych i zdrowych potraw dla Waszych dzieci.